Wiosną miasto me zieleń otula, zieleń drzew, które schodzą z gór. Choćbyś dożył w tym mieście i 100 lat, będzie to najpiękniejsza z pór. A gdzie szersze odnajdziesz widoki niż horyzont z Karczówki na wprost, w takiem czujesz się wzlotem wysokim i w piosence próbujesz swój głos.
Trudno to sobie wyobrazić dzisiaj, ale z początku powoli rozwijające się Kielce nie miały aż do roku 1959 własnej piosenki, nie mówiąc już o rodzimej produkcji muzyki rozrywkowej. I właśnie dopiero w czerwcu 1959 roku w kabarecie dziennikarzy Kaczka powstały pierwsze piosenki, dzieło współpracy muzyków, dziennikarzy i amatorów. Melodię pisał przecież kompozytor Mirosław Niziurski i adwokat Świętosław Krawczyński, teksty dziennikarze Stanisław Fornal i Ryszard Podlewski. Ponieważ jednak była to twórczość wybitnie okolicznościowa, po zejściu premiery kabaretu z afisza i sceny niewiele pozostało z piosenek prócz nikłych wspomnień widzów, a nawet samych autorów. Zachowała się jednak pierwsza, w pełni poświęcona miastu kielecka piosenka. Nie miał jednak wtedy kto zaśpiewać tego utworu i tak powstało nagranie w wykonaniu Tadeusza Woźniakowskiego z akompaniamentem fortepianu. Dla dokumentacji historycznej warto je chyba dzisiaj na wstępie przedstawić.
Piosenka mego miasta, ta piosenka jest kielecka. Do tych ulic każdy z nas tak przywiązywał się od dziecka. Mówią Kielce to nie Paryż, od Warszawy także inne, ale wśród tych domów szarych każdy miasto ma rodzinne, każdy miasto ma rodzinne. Po południu na spacer wylega mężów, żony, ich dzieci rój. To twój sąsiad, znajomy kolega, czujnym okiem ocenia szyk twój. Wszyscy prawie w tym mieście się znamy, kto spokojny, kto pijak, kto typ. Wszyscy wielkie ambicje tu mamy, każdy z nas jest z Żeromskim na ty. To piosenka mego miasta, ta piosenka jest kielecka. Do tych ulic każdy z nas tak przywiązywał się od dziecka. Mówią Kielce to nie Paryż, od Warszawy także inne, ale wśród tych domów szarych każdy miasto ma rodzinne, każdy miasto ma rodzinne.
Piosenkę Mirosława Niziurskiego z tekstem Ryszarda Podlewskiego śpiewał Tadeusz Woźniakowski. Aby przypomnieć dalsze dzieje kieleckiej piosenki, trzeba wspomnieć o Walczyku Kieleckim skomponowanym przez Karola Anbilda, który to utwór nagrany dla radia w roku 61 w wykonaniu kwartetu Beltono wywołał prawdziwą epidemię walczyków dla różnych miast i osiedli całego województwa. Stało się modą i nakazem chwili, by na imprezach amatorskich zawsze ktoś śpiewał coś o swojej miejscowości i to koniecznie w rytmie walca.
Posłuchaj melodii walczyka starego, walczyka, co miasto twe zna. On niby ucieka i znika, lecz wraca ten trzytakt, powraca trzypa.
Zachwyca walczyka góra zamkowa, czaruje cieniem kielecki park. Więc ledwie przeleci, wraca od nowa, błąka się, kryje gdzieś w głębi bram. Melodia powraca, by ulicami się nieść. Jak wino po murach, w górę na piętra się pnie. W rusztowań gęstwinie nie zbłądzi wie tędy przejść. Bo w starym i nowym mieście walc kocha się.
Poza Kielcami w dużych ośrodkach przemysłowych działały na początku lat 60. tylko wielkie chóry lub zespoły pieśni i tańca. Także one chciały mieć własny repertuar, znudzone powtarzaniem po zespołach Śląsk czy Mazowsze stale tych samych opracowań. I tak zaczęły się rodzić piosenki w rodzaju Pieśni o Starze czy ostrowieckiej Płoń ogniu. Prawdziwe ożywienie wprowadził jednak do twórczości rodzimej rozwijający się nurt muzyki rozrywkowej, młodzieżowej. Zespół Bezimienni jak potrafił, tak aranżował już od roku 1964 regionalne utwory na użytek mocniejszego uderzenia, a potem zajął się także komponowaniem zupełnie własnych piosenek, które wszakże tkwią wyraźnie w klimacie folkloru świętokrzyskiego. Taką piosenką, wizytówką zespołu nie tylko w województwie, ale już i w kraju, stała się Czarownica z Łysicy.
Hej, dana, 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 woj, dana, dana, da. Hej, dana, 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 woj, dana, dana, da. Chodzą gadki o łysicy, że gdy księżyc świeci, Baba Jaga stąd wyrusza, żeby biedne straszyć dzieci. Na miotle przeleci Polskę w pół godziny. Tak się Jagą posługują zamiast dyscypliny. La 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 la. Nie bójcie się bajek dziadki, kto dziś bajkom wierzy. Dzielną babę Jagę kosmonautkę podziwiać należy. Dzielną babę Jagę kosmonautkę podziwiać należy. Hej, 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 hej. Tatuś Jagę wciąż podrywał, kiedy był na wczasach. Stąd też mama jej nie lubi i żyć każe w ciemnych lasach. Jeśli jakieś czarownice lubią gołoborze, to są zwykle świetne babki, lepszych być nie może. La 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 la. Ten okropny sabat, o którym słyszymy, to wieczorek zapoznawczy był w schronisku Świętej Katarzyny. To wieczorek zapoznawczy był w schronisku Świętej Katarzyny. To wieczorek zapoznawczy był w schronisku Świętej Katarzyny.
Bezimienni, którzy konsekwentnie nawiązują do regionu, nie przenoszą mechanicznie całych piosenek, sięgając jednak zawsze do tradycji. Na motywach partyzanckich piosenek z Lasów Świętokrzyskich zrodziła się ich następna piosenka pod tytułem Wplotły się echa.
Raz pewnego wieczora wyruszaliśmy w pole, żeby zrobić robotę na fest. Aby szkopów rozbroić, a gwardzistów dozbroić, by zasłużyć na chwałę, na cześć. Aby szkopów rozbroić, a gwardzistów dozbroić, by zasłużyć na chwałę, na cześć. Wplotły się echa w wysokie jodły, echa piosenek, które chłopców tutaj wiodły, gdzie pod stopą masz wrzosy i szum wichru nad głową. Puszcza od lat już gada o dniach głodu i sławy, wciąż gawędzi o sercach nieulękłych i hardych z tamtych lat. Gdy śpiew ich do snu kładł, ten śpiew ich do snu kładł. Gdy zmierzcha w koło, te pieśni wracają i puszcza niesie ze sobą je znów. Tu wśród modrzewi ginęli dla kraju, tak młodo śmiało, że brak nam słów. Gdy zmierzcha w koło, te pieśni wracają i puszcza niesie ze sobą je znów. Tu wśród modrzewi ginęli dla kraju, tak młodo śmiało, że brak nam słów.
Lato przecież lato, wygrzej w słońcu gnaty, przyjdzie zima, będzie mróz. Jędrusiowa dola, partyzancka dola, będzie lepiej, pociesz się.
Środowiskiem, gdzie zaczynają także rodzić się nowe kieleckie utwory, stał się Wojewódzki Dom Kultury, a początkiem i tutaj stał się rodzaj kabaretu czy małej sceny. Do teatrzyku Stop Andrzeja Litwina napisali kilka ciekawych piosenek Bogusław Brzeżański i Andrzej Karolczak. Nie mamy niestety nagrań tych utworów, choć czynimy starania o to od dłuższego czasu. Prawdopodobnie uda nam się uzyskać piosenki z programu pod tytułem Tango dla mojego starego, które przedstawimy w osobnej audycji. Ambicje posiadania własnego repertuaru narodziły się także u niektórych solistów kieleckich, laureatów różnych amatorskich przeglądów i festiwali. W ten sposób narodziła się piosenka skomponowana przez Ewę Skrzyszewską My i pan Michał, którą wykonują z dużym powodzeniem siostry Łódczyk.
Hasienkiewicza by może nawet zadziwił ten fakt, że mały rycerz znów ożył i przewagi wielkie w polu ma, a my lubimy Michała, co łokietkowy miał wzrost. To, że go Basia kochała, serca dziewcząt rozpłomienia wprost, jak się czujecie, Wołodyjowski, czy was nie wkurza XX wiek, że szable w muzeum dziś na hak wiesza się, czy z Pawłowskim chciałby pan się bić? Będzie pan żył na ekranach, odważny junak i zuch. Świat będzie podziwiał pana, a w rodakach będzie wzrastał duch, jak się czujecie, panie Michale. Prawda, że znośny XX wiek, że trochę tłoczno, no tak, lecz też kocha się przygodę, konie i uwielbia wiatr. Panie Michale, panie Michale, panie Michale.
W Ostrowcu Świętokrzyskim działa od początku bieżącego roku interesujący zespół młodzieżowy Kolorowe Koty, który występuje wyłącznie z własnym repertuarem. Najsłabszą stroną ich produkcji były teksty, dopóki nie zdobyli sobie pomocy kielczanina Andrzeja Karolczaka. W tej to kooperacji powstała piosenka Mój sen z muzyką Bogusława Kota Mazurkiewicza.
Ja mam swój słoneczny ląd. Mam swe gwiazdy blask, srebrnej gwiazdy, co przyświeca snom. Mam ląd, który czeka nas. A przecież ty ten krajobraz znasz. Znasz ląd z mojego snu. Pójdziemy, by poszukać plaż, poszukać pośród marzeń snu. Miejsca dla dwojga, takich samych dwojga snów. Ty też swoje plaże masz. Mój sen szuka twoich snów w srebrnym blasku takich samych gwiazd. Odnajduję ślady twoich stóp, bo przecież Ty też uwierzysz snom. I w lot mojego snu wierzysz nocą, nie dowierzasz dniom. I szukasz pośród marzeń snów miejsca dla dwojga, takich samych dwojga snów.
Bezimienni są zespołem, który przechodził rozmaite najtrudniejsze chwile. Wielokrotnie już pogrzebany w kieleckiej zakulisowej plotce, zespół ten działa i rozszerza stale swój repertuar, kształtując powoli własny styl. Ze stylu tego nie chce rezygnować na korzyść przejściowych mód i smaczków. Bezimienni są zawsze świętokrzyscy, to bodaj największy ich atut. Na tegorocznym festiwalu w Płocku, festiwalu Wielkich Budów Socjalizmu, Bezimienni zajęli czwarte miejsce. Oto ich opracowanie popularnej piosenki regionalnej Chłopoki, chłopoki.
Chłopoki, chłopoki, od Świętego Krzyża, czemuż wylotota, aż do Sandomierza, zraza, czemuż wylotota, aż do Sandomierza. Czy tam panny lepsze, albo i też starsze, może cukier słodszy, a jabłka dojrzalsze, powiedzcie, może cukier słodszy, a jabłka dojrzalsze. Kręci się na wietrze wieżowy koguci, nie jeden kielczanin od panny już uciekł piechotą, nie jeden kielczanin od panny już uciekł. Teściowo, teściowo, ładną córę macie, we wtorek jest jarmark, to se ją sprzedocie za grosze, we wtorek jest jarmark, to se ją sprzedocie. Teściowo, teściowo, czemu nie świecicie? Czy nafty nie mocie? Czy się mnie boicie? Po nocy, czy nafty nie mocie? Czy się mnie boicie?
Łap dyś, dyś, łap dyś, dyś, łap dyś, dyś, hej. Łap dyś, dyś, łap dyś, dyś, łap dyś, dyś, hej! Jak słuchacie śpiewek, to nie bądźcie senni. Gardła dla was psują, od Kielc bezimienni. Jak trzeba, gardła dla was psują, od Kielc bezimienni. Śpiewają i grają, bo dla nich to wszystko i wam się kłaniają. Popatrzcie to wszystko, kochani, i wam się kłaniają, kłaniają. Bo właśnie to wszystko.
Rangę i tytuł najlepszej piosenkarki wśród amatorek zdobyła sobie w czasie tegorocznego drugiego festiwalu muzyki młodzieżowej Grażyna Sobczyk, pracująca wówczas z zespołem Truwerzy przy Wojewódzkim Domu Kultury. Kierował tym zespołem Bogusław Brzeżański, który także skomponował nastrojową balladę opartą na legendzie o grasującej w świętokrzyskiej kniei przywódczyni zbójców Barbarze. Piosenka ta dała Grażynie Sobczyk szansę wyjazdu na półfinał warszawski festiwalu, na który jednak, co jest tajemnicą kierownictwa placówki, nie pojechał nikt z wytypowanych przedstawicieli Kieleckiego Wojewódzkiego Domu Kultury. A szkoda, w ruchu amatorskim każda szansa przecież się liczy. Oto piosenka Zbój Barbara w interpretacji Grażyny Sobczyk.
Po szlaku, po drodze, kupcy jadą w trwodze, bo w tym świętokrzyskim lesie zbójcy zaczaili gdzieś się. Boją się o swe dobytki, tak jak to się bać należy. Strach ich wszystkich trzęsie brzydki, nawet łysym włos się jeży. Hej, hej, I w tej samej chwili właśnie jodła się na drogę wali. Z wozu pany ktoś tak wrzaśnie, że aż lecą liście z kalin. Hej, hej, zbój Barbara, Baśka zbój, tu grasuje, więc się bój. Potem ogień strzela, jak leśna kapela. W krąg się udźce smażą dzicze, jako żywo ich nie zliczę. Jest tu sama zbój Barbara w całej krasie swej i gali. Już ci ona się postara, żeby chłopcy pohulali. Hej, hej, oj zatańczą, zaśpiewają na swą nutę chłopsko skoczną, że na szlak jutro ruszają, kiedy kapkę tu odpoczną. Hej, hej, zbój Barbara, Baśka zbój, poprowadzi oddział swój.
Twoja konstelacja z moim gwiazdozbiorem musi mieć, dziewczyno, podobieństwa spore. Musi być nam wspólna jakaś gwiazdka mała, którą los nam zesłał, byś mnie pokochała. Jakież wielkie niebo pod rzęsami kryjesz, powiedz mi, dziewczyno, będzie ono czyjeś. Odsłoń mi swych oczu tajemnicę drogą, czy one popatrzeć na mnie czule mogą.
Popatrz na niebo, gdzieś tam w gwiezdnych rojach. Jedna jest nam bliska, bo to gwiazda twoja. Przytul się do mnie, czy się szczęścia boisz? Niech widzę tę gwiazdę w jasnych oczach twoich. Jakież wielkie niebo pod rzęsami kryjesz, powiedz mi, dziewczyno, będzie ono czyjeś? Odsłoń mi swych oczu tajemnicę drogą, czy one popatrzeć na mnie czule mogą? Popatrz na niebo, gdzieś tam w gwiezdnych rojach. Jedna jest nam bliska, bo to gwiazda twoja. Tulisz się do mnie, szczęścia się nie boisz. Już widzę tę gwiazdę w jasnych oczach twoich. Jakież wielkie niebo pod rzęsami kryjesz, powiedz mi, dziewczyno, będzie ono czyjeś? Odsłoń mi swych oczu tajemnicę drogą, czy one popatrzeć na mnie czule mogą?